Do złamania śródręcza lub palców dochodzi często przy urazach typu bokserskiego lub przy silnych uderzeniach w rękę. Czasami przyczyną jest przyciśnięcie ręki ciężkim przedmiotem lub szarpnięcie za palec, np. smyczą. W wyniku urazu powstają często deformacje ręki lub palców z utrudnionym zamykaniem w pięść czy chwytaniem przedmiotów. Do operacji kwalifikują się złamania z przesunięciem odłamów, których nie da się nastawić i leczyć w gipsie. Złamanie należy ocenić, opierając się na badaniu najczęściej RTG, rzadziej tomografii komputerowej oraz na dokładnym badaniu klinicznym, w którym doświadczony lekarz szuka cech przemieszczeń rotacyjnych, czyli obrócenia się odłamków wokół osi, które nie są dobrze widoczne w RTG, a spowodują krzyżowanie i blokowanie palców podczas zamykania ręki w pięść. W obrębie palców i śródręcza tuż przy złamanych kościach biegną ścięgna, które po kilku dniach przykleją się do powstałego krwiaka i unieruchamiają palce w przykurczu. Aby tego uniknąć, należy złamanie kości śródręcza lub palców zespolić bardzo stabilnie, tak by bezpiecznie można było poruszać ścięgnami i gimnastykować rękę już kilka dni po operacji. Powrót do pełnego zdrowia trwa około 6 tygodni i jest poprzedzony intensywną rehabilitacją. Rehabilitacja rozpoczyna się po krótkim okresie unieruchomienia w szynie już w pierwszych dniach po operacji, tak by odzyskać pełen zakres ruchu. Pozwalamy na używanie ręki do lekkich czynności domowych. Rehabilitacja jest prowadzona przez wyspecjalizowaną w terapii ręki fizjoterapeutkę i odbywa się na umawianych co kilka dni w zależności od potrzeb spotkaniach. Bardzo ważne jest aktywne zaangażowanie pacjenta, dlatego pacjent instruowany jest, jak dodatkowo wykonywać we własnym zakresie ćwiczenia w domu. Rehabilitacja ma na celu niedopuszczenie do ograniczenia ruchomości palców powstałego przez przyklejenie się ścięgien do miejsca złamania oraz wtórnym przykurczom stawów ręki.